dwunastego marca, środa i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. W dzisiejszej Ewangelii, choć na pierwszy rzut skomplikowanej, dostajemy konkretne informacje o nas samych, o tym, jak postrzegamy świat, jak postrzegamy też samego Boga, czego od Niego oczekujemy. Bo Jezus, mówiąc o tym pokoleniu, mam wrażenie, jakby personalnie zwracał się do nas. On dzisiaj wypowiada takie słowa, które jak ja je czytam, czuję się, jakby kierował szczególnie do mnie, do mojego otoczenia, do tego świata teraz. Mówi tak: to pokolenie to ludzie źli, domagali się znaku, ale będzie im jedynie dany znak Jonasza. To pokolenie to ludzie źli. Jezus tak jakby opowiadał o naszym pokoleniu komuś, tak jakby nas ocenił. Czemu Jezus myśli, że jesteśmy pokoleniem złym? Hm. Bo domagamy się znaku, a będzie nam dany znak Jonasza. Znak Jonasza, kiedy Jonasz był, e, Jonasz jest prorokiem, był prorokiem, który wzywał do nawrócenia. E, szczególnie wzywał do nawrócenia. Ten czas Wielkiego Postu to jest czas nawracania się. Ale kochani, nie tylko czas Wielkiego Postu. E, to, co się dzieje teraz na świecie, to, co się teraz dzieje za naszymi granicami, ale co się też dzieje w naszym kraju, w naszym otoczeniu, być może w twoim domu, w twoim najbliższym środowisku. Myślę, że to, co w ogóle się dzieje na świecie, to jest taki moment, w którym my przestajemy dostrzegać zło, w którym my przestajemy zwracać uwagę na siebie, na moje wady. My tak łatwo potrafimy wytykać innym, my tak łatwo potrafimy się kłócić, tak łatwo dochodzi do wojen, konfliktów. Kochani, to jest wszystko właśnie wina tego, że nie chcemy się nawracać. Ale gdy chodzi o wiarę, domagamy się znaku, a będzie nam dany znak Jonasza, znak nawrócenia. I jest powiedziane, że tak samo jak Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak samo i Syn Człowieczy dla tego pokolenia. I jest później powiedziane, że Syn Człowieczy jest kimś więcej niż Jonasz. Kochani, my chcemy znaków. My jak modlimy się, jak prosimy Boga, prosimy Go o konkretne rzeczy w naszym życiu. Mamy swoje prośby, oczekujemy od Niego wielu rzeczy, wiele rzeczy nie rozumiemy. Ale chciałabym zadać konkretne pytanie Tobie. Czy Ty szukasz odpowiedzi na Twoje pytania? Czy Ty chcesz dostrzegać proś- odpowiedzi na Twoje prośby? Czy chcesz dostrzegać właśnie to, że Pan Bóg konkretnie daje Ci to, o co prosisz? Wiecie, przychodzi mi taka myśl. My tak łatwo oceniamy Boga, tak łatwo oceniamy to, że Go nie ma, tak łatwo mówi nam się o tym, jak On jest zły, że przecież jakby był, to by nie było zarazy, wojen, jakiejś śmierci. Ale kochani, my tak łatwo potrafimy zawsze dostrzegać negatywy. A gdyby zrozumieć istotę, gdyby zrozumieć, ile Pan Bóg daje nam w swojej codzienności, ile Pan Bóg w ogóle już nam dał, szczególnie ten czas Wielkiego Postu, kiedy będziemy przeżywać na nowo Jego mękę, kiedy na nowo będziemy poznawać tajemnicę naszej wiary. Kochani, czy my dojdziemy w końcu do takiego momentu, w którym sam zdamy sobie sprawę, że Jezus codziennie ofiaruje, ofiaruje na nowo nam siebie w Eucharystii? Gdybyśmy zrozumieli istotę mszy świętej, gwarantuję, że każdy codziennie by chciał przyjmować ciało Boże, ciało Pana Jezusa. Kochani, codziennie Pan Jezus ofiaruje nam siebie w Eucharystii, na stole, na nowo przeżywając mękę. Jesteśmy wtedy współobywatelami tego. Możemy współdziedziczyć to, na nowo poznać tajemnicę zbawienia. I gdy dzisiaj jesteśmy tym ludem przewrotnym, ten, który oczekuje znaku, Jezus mówi nam, nawracajcie się. Jezus mówi nam, dostaniecie znak Jonasza, czyli nawróćcie się. Ten czas Wielkiego Postu to jest taki czas nawracania się, kiedy szczególnie masz e, wzbudzić chęć i działanie w swoim sercu i w swoim życiu. E, kochani, Jezus mówi tak, a przecież tu jest ktoś większy od Jonasza. Jezus codziennie chce być w twoim sercu, chce być w twoim życiu, chce być w twojej codzienności. I to od ciebie zależy, czy ty go przyjmiesz, czy będziesz jak lud przewrotny z Ewangelii. E, niech ten czas tego dnia, ale w ogóle tego trwania w obecności Pana, niech będzie czasem stawiania sobie pytań, konkretnych odpowiedzi, które będą nas e, popychały do konkretnych działań, czego oczywiście życzę Wam i sobie. Życzę Wam też dobrego dnia. Trzymajcie się.